Z Ewangelii według świętego Mateusza. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Trudne te słowa, dlatego że odnoszą się bardzo bezpośrednio do osób, które stały się nauczycielami wiary, do kapłanów, zakonników, misjonarzy, katechetów. To jest prawda, co Pan Jezus powiedział. Bardzo często zdarza się, że ta nauka, którą głosimy, nas także przerasta. Robimy rzeczy złe, głupie, grzeszne. Czasami robimy je bezwstydnie, czasami brakuje nam nawrócenia, czasami zapominamy o tym, że wszystkie słowa, święte słowa, które wypowiadamy, są w pierwszym rzędzie skierowane do nas. A jednak Jezus to przewidział i obiecał nam, że to On, bezgrzeszny, święty Pan, jest gwarantem prawdziwości Ewangelii, nie ci, którzy tą Ewangelię głoszą. Do zobaczenia jutro.